Cześć, mam na imię Jarek, mieszkam w Chinach od 10 lat. Wczoraj jeszcze tego nie było, a dzisiaj zakwitło. Ciekawe, co to jest. Jak zwykle ciekawostka botaniczna dla widzów, jak i dla pani profesor z Warszawy. Bardzo ślicznie to wygląda. Fajne kwiatuszki. Przyjemne to są. I widok jest super, bo deszczyk padał. Dzisiaj następny dzień walki z zarazą. No, wiadomości na przemian dobre, złe. Teraz znowu złe wiadomości, że wzrosła ilość zachorowań o 42 osoby. Nie wiem, co będzie dalej. Wygląda na to, że to paskudztwo z nami zostanie na całe życie. <laughs> Wszyscy się śmieją z tego i się zaczynają coraz więcej, coraz więcej kawałów opowiadać. Ale ptaszki wróciły, których w życiu nie widziałem w Chinach i nie słyszałem. Niesamowite odgłosy. Zwykle, wow, w dali małpy pokrzykują, słychać słonia, który wrócił, gdzieś lew się czai i porykuje. Kurczę, jak tak dalej pójdzie, to już nic nas nie będzie tutaj na tej ziemi przez te wszystkie choroby. Wracając do poważnej rozmowy, dzisiaj jest dzień 46 bodajże już tego wszystkiego. Także wciąż na osiedlu powiem, że jest jakieś 40-50% mieszkańców. Zwykle o tej godzinie rano i w porze lunchu tłumy zwykle galopowały do swoich samochodów albo do pracy, albo na lunch. A teraz jest puściutko. Paru emerytów z wnukami przemknie się tu i tam ma e-bike, czyli elektryczny skuter, ale generalnie powiem Wam, że nie za bardzo się ożywia to życie. To, co widzieliście wczoraj, to chyba był ewenement, bo dzisiaj rano jechałem i kompletnie nic na drogach. Zobaczymy, co będzie dalej. Z USA i z Europy też nie za bardzo optymistyczne wieści, tym bardziej, że ludzie są chyba tam bardziej spanikowani niż tu u nas, ze względu na to, że tam chyba rządy sobie nie za bardzo radzą przez ustrój polityczny, żeby narzucić społeczeństwu twarde zasady kwarantanny. Na naszym osiedlu jest pełno takich drzew. Dopiero teraz, podczas tej dłuższej przerwy, zauważyłem je i doceniam ich piękną i urodę. Pójdę boczną alejką, pokażę Wam, ile ich tam rośnie. No wcześniej tego nie zauważałem, gdyż człowiek zagoniony w pracy, do pracy, swoimi problemami, ogarnięty swoimi codziennymi, drobnymi troskami. Teraz, mając więcej czasu, zauważa się takie prozaiczne albo i nieprozaiczne aspekty życia.
Jak zauważyliście, zacząłem nowy cykl. Będzie bieg równolegle, będzie to o samochodach. Dużo jest chłopaków na kanale, którzy z chęcią oglądają, interesują się samochodami, także ja myślę, że to będzie taka ciekawostka. Będzie mogło Wam troszeczkę przybliżyć tą nową egzotyczną część przemysłu samochodowego w Chinach. Także myślę, że znajdzie troszeczkę zainteresowania. Powoli magnolie przekwitają, jak widzicie na horyzoncie. Teraz przejdę tutaj z bokiem, pokażę Wam właśnie te drzewa. Jedna jest piękna alejka i na niej właśnie rosną te drzewa. Dopiero teraz po 10 latach mieszkania na swoim osiedlu zauważyłem te drzewa, co jest miłą niespodzianką. Muszę przyznać, że jest na naszym osiedlu zielono. Jak porównam do swojej szeregówki w USA, to tu jest o wiele więcej zieleni, mimo że Stany są takie zielone. Tam jakoś bardzo oszczędnie z tą zielenią, chyba to jest związane z kosztami. Tutaj sadzą jak najęci, no raz, że wiedzą, że mają problemy z powietrzem, a dwa, to myślę, że Chińczycy bardzo lubią zieleninę. Ci, co mają na parterze mieszkania, robią sobie takie mikro ogrodziki, stylowe drzwi, stylowa posadzka. Fajnie to wygląda. I jakieś kapustki tutaj rosną prawdopodobnie do spożycia. Nie znam się na tym, ale to wygląda bardzo uroczo. Tutaj za rogiem na prawo pokażę Wam te fajne drzewka i może teraz, oglądając te drzewka, podziwiając je, porozmawiam o fortelu. Fortel nazywa się zwabić tygrysa, by zszedł z góry. Fortel ten jest oparty na starym micie, prawdopodobnie dosyć kompatybilnym z mitem o Samsonie i Delaili. Chodzi o to, żeby przeciwnika pozbawić czegoś, co daje mu moc, co daje mu władzę, co daje mu przewagę. O, widzicie, znowu tutaj są te drzewka. Dalej jeszcze podejdę. I żeby pozbawić tego przeciwnika i osłabić go i wtedy go wykorzystać. Czyli ten lew górski, który jest królem w górach, kiedy zostanie zwabiony na płaszczyznę czy na nieznane sobie tereny, już nie jest tak mocny, nie ma tej przewagi, jak ma we własnym rodzimym leżu. Porównywalne tutaj do tego fortelu są nawet nie tyle fortele, co sytuacje, gdy w piłce nożnej zaprasza się drużyny, żeby grały na naszym boisku, na naszej ziemi. No to jest taka przewaga psychologiczna, myślę. A druga sprawa jeszcze, coś wam powiem ciekawego, jest, zwróćcie uwagę na delegacje chińskie. Delegacje chińskie znają ten fortel i często, kiedy są na wyjeździe, wyjeżdżają w dużych grupach, 5, 10, 15 osób, bo wiedzą, że są słabsi. Dlatego posiadają większą moc obrony, jak i też moc negocjacyjną. Jeśli się wyjedzie pojedynczej osobie, dwóm osobom, nawet na malutkie spotkania biznesowe, no to ta przewaga psychologiczna nie jest aż taka duża. Sting też w swojej piosence Set Me Free śpiewa właśnie, i to jest właśnie ten sam fortel. Jeśli kogoś kochasz, pozwól mu być wolnym, wtedy możesz zobaczyć, do czego ci ludzie są zdolni. Możesz wykorzystać swoją przewagę, uwalniając osobę i obserwując ją, kiedy nie jest pod twoją kontrolą. Krótki fortel ma dobre zastosowanie w interesach. Myślę, że czasami warto zaczekać, aż przeciwnik się odsłoni, albo go postawić na niepewnym gruncie, żeby skorzystać z nadarzającej się szansy i wykorzystać jego słabość. Dzisiaj krótki post, bo jestem troszeczkę zagoniony. No i jeszcze muszę przy okazji nakręcić samochody. Pozdrawiam Was serdecznie, dziękuję za fantastyczne komentarze. Trzymajcie się ciepło, zdrowo. Niech Was tam żadna potwora choroba nie złapie. Pozdrawiam wszystkich w Polsce, Europie, Australii, Nowej Zelandii, Ukrainie, Rumunii, Bułgarii, Kanadzie, USA, na Antarktydzie, Grenlandii i gdzie tylko mieszkają rodacy. Do usłyszenia, do zobaczenia. Mam na imię Jarek, mieszkam w Chinach od 10 lat.